Wyobraź sobie, że świat, w którym żyjesz, jest perfekcyjnie zaprogramowaną symulacją, a nie wszyscy ludzie, których spotykasz, są tymi, za kogo ich uważasz. Dolores Cannon podczas swoich sesji regresji hipnotycznej odkryła istnienie pustych powłok, istot, które poruszają się wśród nas, ale nie posiadają duszy. Są częścią konstrukcji Matrixa, zaprogramowane, by utrzymywać iluzję i spójność tego świata. Ten temat budzi kontrowersje, a jednocześnie wyjaśnia wiele niewytłumaczalnych zachowań, które obserwujemy na co dzień. W tym materiale zabiorę Cię w podróż przez zakulisową architekturę rzeczywistości, w której odkryjemy, dlaczego puste powłoki istnieją, kto je stworzył i jaką rolę pełnią w globalnym scenariuszu energetycznym Ziemi. W świecie, który na pierwszy rzut oka wydaje się prosty i zrozumiały, istnieją warstwy rzeczywistości, o których większość ludzi nigdy nie słyszała. Dolores Cannon w trakcie tysięcy sesji regresji hipnotycznej odkryła koncepcję, która wstrząsa fundamentami naszego pojmowania człowieka i duszy. Mowa o tak zwanych pustych powłokach. Termin ten nie odnosi się do metafory czy literackiej figury, lecz do rzeczywistych bytów, które funkcjonują wśród nas, lecz nie posiadają tego, co można by nazwać indywidualną duszą w tradycyjnym rozumieniu. Ich istnienie, rola i cel stają się zrozumiałe dopiero wtedy, gdy spojrzymy na świat z perspektywy duchowych mechanizmów wszechświata, które Cannon odkrywała przez dekady swojej pracy. Według relacji uzyskanych podczas hipnozy, puste powłoki można porównać do biologicznych naczyń w pełni zdolnych do funkcjonowania w społeczeństwie, posiadających ciało, mózg i pewien rodzaj świadomości operacyjnej, ale pozbawionych głębokiej duchowej iskry, która nadaje istotom sens, misję i wewnętrzną tożsamość. Są to niejako aktorzy w wielkiej symulacji, którzy odgrywają rolę, lecz nie posiadają własnego, duchowego scenariusza. Ich obecność nie jest przypadkowa. W strukturze Ziemi, którą Dolores opisywała jako swoiste laboratorium doświadczeń, puste powłoki pełnią funkcję w utrzymaniu balansu systemu i wypełnianiu tła, dzięki któremu dusze wcielone mogą przeżywać lekcje, wyzwania i spotkania, które kształtują ich rozwój. Dla wielu to odkrycie było szokujące, bo podważa ono podstawowe założenie, że każdy człowiek, którego spotykamy, ma taką samą głębię duchową i potencjał jak my. Z perspektywy Cannon, to założenie jest romantyczne, ale niekoniecznie prawdziwe. W regresjach jej klienci opisywali doświadczenia, w których mogli zajrzeć za kulisy rzeczywistości i zobaczyć, że część ludzi działa jak postacie w grze komputerowej sterowane przez ograniczone programy. Nie oznacza to, że są z natury złe lub niebezpieczne. Ich neutralność emocjonalna i brak silnej woli duchowej sprawiają, że często są po prostu elementami scenografii, która wypełnia przestrzeń wydarzeń.
Puste powłoki mają swoją rolę w Matrixie, która według Dolores nie jest jedynie metaforą, lecz strukturą energetyczno-informacyjną, zaprojektowaną do zarządzania doświadczeniem inkarnacyjnym na Ziemi. Matrix potrzebuje stabilności i ciągłości. Puste powłoki działają jak automatyczne procesy, które utrzymują iluzję normalności i przewidywalności świata. Dzięki temu dusze wcielone mogą skoncentrować się na własnych lekcjach, zamiast na chaotycznej nieprzewidywalności całego otoczenia. Jednak rola pustych powłok nie ogranicza się do bycia biernym elementem systemu. W niektórych przypadkach mogą one być używane przez inne byty, zarówno te z wyższych wymiarów, jak i te, które Dolores określała jako niskowibracyjne, do tymczasowego przejęcia ciała i działania w świecie fizycznym. Takie zjawisko jest rzadkie, ale odnotowane w relacjach z regresji. W ten sposób pusta powłoka może stać się narzędziem wpływu, nośnikiem energii, która ma konkretny cel, czy to pozytywny, czy destrukcyjny. Dolores Cannon podkreślała, że wiedza o pustych powłokach nie powinna prowadzić do poczucia wyższości ani do osądzania kogokolwiek. Wręcz przeciwnie, zrozumienie ich roli może przynieść ulgę osobom, które zastanawiały się, dlaczego w relacjach z niektórymi ludźmi czują pustkę, brak głębszego kontaktu, czy jakby nieobecność w spojrzeniu rozmówcy. Świadomość tego zjawiska jest narzędziem do świadomej nawigacji w Matrixie i do unikania energetycznych pułapek, które mogą pojawić się w kontaktach z takimi jednostkami. W kolejnych częściach zagłębimy się w mechanikę powstawania pustych powłok, ich funkcje w duchowym ekosystemie Ziemi oraz sposoby, w jakie dusze wcielone mogą je rozpoznać i odpowiednio reagować. Przyjrzymy się też, jak w regresjach Dolores Cannon opisywano interakcje z pustymi powłokami oraz co to oznacza dla przyszłości ludzkości, jeśli chodzi o ewolucję świadomości. Część pierwsza. Geneza pustych powłok i ich zarządzanie w systemie Matrix. Według Dolores Cannon Ziemia jest niezwykle złożonym środowiskiem energetycznym, w którym każda forma życia ma swój cel, nawet jeśli z punktu widzenia ludzkiego umysłu wydaje się to niezrozumiałe. W trakcie tysięcy sesji regresji hipnotycznej jej klienci, wchodząc w głębsze stany świadomości, opisywali informacje płynące z poziomu duszy lub od tak zwanego wyższego ja. To właśnie z tych przekazów wyłaniał się obraz, w którym puste powłoki są jednym z elementów większej konstrukcji, jaką można nazwać duchowym ekosystemem planety. Proces powstawania pustych powłok nie jest dziełem przypadku. Nie są one niedokończonymi ludźmi ani istotami, które straciły duszę. W większości przypadków są one tworem zaplanowanym na poziomie energetycznym jeszcze przed inkarnacją. Dolores wyjaśniała, że w systemie inkarnacyjnym Ziemi istnieją byty, które pełnią rolę architektów doświadczeń, niektórzy nazywają ich opiekunami, inni projektantami lub radą wcieleń.
To oni ustalają proporcje między wcielonymi duszami a pustymi powłokami, dbając o to, aby scenariusz życia na planecie przebiegał w sposób kontrolowany i spójny. W regresjach pojawiały się obrazy, w których dusze, zanim przybyły na Ziemię, widziały jakby mapę planety z zaznaczonymi punktami, w których pojawią się określone typy istot. Puste powłoki były opisywane jako formy biologiczne, które zostaną aktywowane w konkretnym miejscu i czasie, aby pełnić funkcję tła lub katalizatora wydarzeń. Z punktu widzenia Matrixa to narzędzie idealne, pozwala zachować równowagę, unikając nadmiaru wolnej woli, który mógłby wprowadzić chaos w całą symulację. Dolores podkreślała, że choć puste powłoki wyglądają i zachowują się jak ludzie, ich świadomość funkcjonuje w oparciu o bardzo ograniczony zestaw programów. Można to porównać do sztucznej inteligencji w formie biologicznej, wykonują zaprogramowane zadania, reagują na bodźce, potrafią podejmować proste decyzje, ale nie posiadają głębokiego, metafizycznego kompasu. W rozmowach z klientami Cannon często pojawiało się stwierdzenie, że pusta powłoka nie ma światła w oczach lub że patrząc w jej spojrzenie, czuło się, jakby zaglądało się w pustą przestrzeń. Kwestia nadzoru nad pustymi powłokami była jednym z bardziej intrygujących tematów w pracy Dolores. W wielu sesjach powtarzały się informacje, że ich obecność jest monitorowana przez istoty z poziomów, które stoją ponad ziemskim systemem. Niektórzy nazywali te istoty strażnikami, inni architektami rzeczywistości. Ich rola polega na pilnowaniu, aby puste powłoki działały zgodnie z planem i nie stawały się źródłem niekontrolowanych zakłóceń. Czasem jednak zdarza się, że pusta powłoka zostaje przejęta przez zewnętrzną energię, może to być zarówno ingerencja istot światła, które potrzebują chwilowego nośnika, jak i energii niskowibracyjnych, które wykorzystują ją do własnych celów. Dolores uważała, że w pewnym sensie puste powłoki są mechanizmami systemu Matrix, które pomagają utrzymać grę w ryzach. Wyobrażała to sobie jako spektakl teatralny, w którym nie wszystkie postacie muszą mieć własne, oryginalne historie, część z nich to statyści, obecni po to, by stworzyć iluzję pełnej sali, tła ulicy czy tłumu na placu. Ich istnienie pozwala duszom wcielonym skupić się na interakcjach i lekcjach z innymi duszami, jednocześnie zanurzając się w iluzji, że cały świat jest jednolicie zamieszkany. Co ważne, w koncepcji Cannon puste powłoki nie inkarnują ponownie w klasycznym sensie. Gdy kończy się ich czas w danym wcieleniu, forma biologiczna obumiera, a energia podtrzymująca ich funkcję zostaje wyłączona lub przeniesiona w inny punkt systemu. Nie przechodzą one przez proces recenzji życia znany z relacji dusz, ponieważ nigdy nie miały własnego, indywidualnego planu duchowego. W tej części zrozumieliśmy, że powstanie pustych powłok jest świadomym procesem kierowanym przez wyższe warstwy zarządzające Matrixem i że ich obecność jest elementem utrzymania równowagi w ziemskim doświadczeniu. W kolejnej części przejdziemy do szczegółowego omówienia funkcji pustych powłok w codziennym życiu ludzi oraz tego, jak wpływają one na rozwój dusz wcielonych.
Część druga. Rola pustych powłok w codziennych doświadczeniach, interakcjach z wcielonymi duszami. Dolores Cannon zauważała, że wiele osób w swoim życiu spotyka postacie, które wydają się dziwnie neutralne energetycznie. Często można z nimi rozmawiać, pracować, nawet tworzyć pozory bliskich relacji, ale mimo to pozostaje wrażenie, że kontakt jest płytki, jakby coś istotnego było nieobecne. Z perspektywy jej badań te osoby mogą być właśnie pustymi powłokami, elementami tła w ludzkiej grze doświadczeń, które zostały wstawione w scenariusz po to, aby nadać strukturę określonym wydarzeniom. Według relacji uzyskanych w regresjach, puste powłoki pełnią kilka głównych funkcji w codziennym życiu ludzi. Po pierwsze, są utrwalaczami scenerii. Jeśli dusza ma doświadczyć określonych warunków, na przykład życia w dużym mieście, pracy w korporacji lub życia w małej, zamkniętej społeczności, system musi zapewnić tej przestrzeni odpowiednią liczbę mieszkańców. Nie wszyscy z nich muszą być wcielonymi duszami, ponieważ ich jedyną rolą może być podtrzymanie iluzji pełnego, tętniącego życiem środowiska. Po drugie, puste powłoki bywają używane jako katalizatory wydarzeń. Mogą być programowane tak, aby w odpowiednim momencie odegrać określoną rolę w życiu duszy wcielonej, na przykład spowodować konflikt, przekazać informacje lub zmusić kogoś do podjęcia ważnej decyzji. Taki aktor pojawia się często tylko raz lub kilka razy w życiu danej osoby i później znika z jej rzeczywistości, jakby rozpłynął się w powietrzu. W regresjach opisywano to jako wejście i wyjście z gry zgodnie z zaprogramowanym scenariuszem. Po trzecie, puste powłoki mogą pełnić rolę neutralnych punktów energetycznych w środowisku, które stabilizują wibracje otoczenia. Jeśli w danym miejscu przebywa zbyt wiele wysoko wibrujących dusz, energia może stać się niestabilna, powodując trudności w utrzymaniu iluzji fizycznej rzeczywistości. Dodanie pustych powłok o niskiej, stałej wibracji działa jak obciążnik, który wyrównuje pole energetyczne i zapobiega rozmywaniu się scenariusza. Cannon zwracała uwagę, że wcielone dusze mogą wchodzić w dłuższe relacje z pustymi powłokami, czasami nawet je poślubiać lub tworzyć z nimi rodziny. W takich sytuacjach rola powłoki jest bardzo precyzyjna, ma pomóc duszy wcielonej w realizacji określonych lekcji emocjonalnych, często związanych z samotnością, poczuciem braku zrozumienia lub koniecznością samodzielnego poszukiwania sensu życia. Związek z pustą powłoką może być źródłem głębokiego duchowego przebudzenia, jeśli wcielona dusza zacznie dostrzegać, że druga strona nie reaguje na poziomie serca czy świadomości. Dolores opisywała też, że puste powłoki bywają nośnikami energii systemu, które mają utrzymywać określony rodzaj narracji w mediach, polityce czy kulturze. W takich przypadkach powłoka jest programowana na bycie liderem opinii lub widoczną postacią publiczną, ale jej działania są całkowicie zgodne z agendą Matrixa. Brak własnej duszy oznacza brak możliwości samodzielnego, nieprzewidywalnego działania, wszystko przebiega w ramach ustalonego programu. Co ciekawe, niektóre osoby po latach odkrywają, że ważne postacie z ich przeszłości były jakby puste w sensie duchowym.
Wspomnienia interakcji z takimi osobami często mają dziwną jakość, brakuje w nich emocjonalnej głębi, jakby były wyreżyserowane. Dolores sugerowała, że jest to naturalny efekt działania powłok, które po wykonaniu swojego zadania stają się jedynie zamglonymi fragmentami wspomnień w umyśle wcielonej duszy. W tej części zobaczyliśmy, że puste powłoki mogą działać w codziennym życiu zarówno w subtelny, jak i w bezpośredni sposób. Mogą być sąsiadem, przechodniem, współpracownikiem lub partnerem, zawsze jednak ich obecność jest elementem większej układanki energetycznej, której celem jest realizacja planu doświadczeń dla dusz wcielonych. W kolejnej części zajmiemy się mechanizmem programowania pustych powłok i tym, jak system kontroluje ich działania w czasie i przestrzeni. Część trzecia. Programowanie pustych powłok i systemowa kontrola ich działań. Dolores Cannon w swoich regresjach hipnotycznych wielokrotnie słyszała od pacjentów opisy, które brzmiały niemal identycznie, mimo że pochodziły od osób z różnych kultur i środowisk. Wszyscy mówili o pewnym rodzaju projekcji lub szablonie, który jest nakładany na pustą powłokę w momencie, gdy ma ona wejść w interakcję z wcieloną duszą lub odegrać określoną rolę w wydarzeniach na Ziemi. Według tych relacji puste powłoki powstają jako czyste, neutralne struktury energetyczno-biologiczne. Można to porównać do ciała manekina w sklepie, ma kształt, wygląd i może być poruszany, ale nie ma własnego napędu w postaci świadomości. Dopiero system, nazwany przez niektórych architektami scenariusza, wgrywa do nich określony program zachowań, wspomnień i reakcji emocjonalnych, które nadają im wiarygodność w oczach wcielonych dusz. Programowanie odbywa się warstwowo. Pierwsza warstwa to wygląd fizyczny. Powłoka otrzymuje określony zestaw cech genetycznych i cech zewnętrznych, które sprawiają, że pasuje do danego środowiska. Jeżeli ma żyć w małej wiejskiej społeczności, będzie wyglądać jak ktoś, kto naturalnie się tam urodził. Jeśli ma być wysoko postawionym menadżerem w korporacji, otrzyma wygląd, który wzbudza szacunek i zaufanie w tym środowisku. Druga warstwa to osobowość i historia. Pusta powłoka zostaje wyposażona w pakiet wspomnień, dzieciństwo, szkołę, relacje rodzinne, wszystko to, co pozwala wcielonej duszy uwierzyć, że ma do czynienia z prawdziwą, świadomą istotą. Dolores podkreślała, że w regresjach osoby potrafiły opisywać takie wspomnienia pustych powłok jako puste klisze, istniejące, ale bez emocjonalnego koloru, jakby były sztucznie wygenerowane. Trzecia warstwa to program reakcji emocjonalnych i zachowań. Pusta powłoka nie reaguje spontanicznie, lecz według określonego schematu. Jeśli ma wprowadzać chaos, jej reakcje będą impulsywne, czasem agresywne. Jeśli ma działać jako neutralne tło, będzie zachowywać się przewidywalnie, bez głębszych emocji. Dolores w wielu sesjach słyszała opisy, że w takich interakcjach wcielona dusza czuje się, jakby rozmawiała z kimś, kto mówi, ale nie słyszy, patrzy, ale nie widzi.
Cały proces programowania jest ściśle kontrolowany przez system Matrixa. W regresjach opisywano, że powłoki są uśpione do momentu aktywacji, a gdy przychodzi ich rola, pojawiają się w danym miejscu i czasie z gotowym scenariuszem. Po wykonaniu zadania mogą zniknąć z życia wcielonej duszy, przeprowadzając się, zmieniając pracę, a czasem po prostu wypadając z jej codziennego doświadczenia. Dolores podkreślała, że puste powłoki nie mają wolnej woli w rozumieniu, w jakim rozumiemy ją u istot obdarzonych duszą. Są jak program komputerowy, można je modyfikować, aktualizować, a nawet całkowicie wyłączyć. W niektórych przypadkach relacjonowano sytuacje, w których dana powłoka nagle zmieniła swój sposób bycia o sto osiemdziesiąt stopni, jakby otrzymała nowy zestaw instrukcji. Z zewnątrz wygląda to jak zmiana charakteru, ale w rzeczywistości może to być po prostu aktualizacja programu. Kontrola nad pustymi powłokami odbywa się także w czasie rzeczywistym. W regresjach pojawiały się opisy niewidzialnych nadzorców, którzy monitorują działania powłok, upewniają się, że nie odbiegają one od scenariusza. Jeśli powłoka wchodzi w interakcję z wcieloną duszą i zaczyna wywoływać inne reakcje niż przewidziano, program może być korygowany natychmiast, zmieniając ton głosu, zachowanie czy nawet wydarzenia w otoczeniu. Dolores zauważała, że zrozumienie mechanizmu programowania pustych powłok może być dla wielu osób przełomowe, ponieważ pozwala odróżnić prawdziwe relacje, dusza-dusza, od interakcji z elementami systemu. To z kolei otwiera drzwi do większej świadomości uniezależnienia się od manipulacji scenariuszem. W kolejnej części omówimy znaki rozpoznawcze pustych powłok oraz to, jak wcielona dusza może nauczyć się je rozróżniać, aby unikać utknięcia w relacjach i sytuacjach zaplanowanych wyłącznie po to, by ją spowolnić. Część czwarta. Jak rozpoznać pustą powłokę w codziennym życiu? Dolores Cannon w swoich regresjach wielokrotnie spotykała się z sytuacjami, w których uczestnicy opisywali poczucie dziwności podczas interakcji z niektórymi ludźmi. Te osoby mogły wyglądać zupełnie normalnie, mówić poprawnie, a jednak brakowało w nich czegoś głębokiego, jakby były tylko dobrze wykonanym aktorem w sztuce bez prawdziwego wnętrza. W opisach z regresji pojawiało się kilka powtarzających się sygnałów, które można uznać za znaki rozpoznawcze pustych powłok. jeden. Brak głębi w oczach. Dolores często mówiła, że oczy są zwierciadłem duszy, i to dosłownie. W przypadku pustych powłok oczy mogą wydawać się matowe, pozbawione wewnętrznego światła. W regresjach opisywano je jako szklane lub jakby patrzyły przez ciebie, a nie na ciebie. Można odczuć brak autentycznej więzi wzrokowej, nawet jeśli rozmówca się uśmiecha. dwa.
Powtarzalne, schematyczne zachowania. Powłoki działają według programu, więc często reagują w sposób mechaniczny. Możesz zauważyć, że w rozmowie powtarzają te same zwroty, reagują w przewidywalny sposób, a ich poczucie humoru czy emocje wydają się sztuczne. W regresjach opisywano sytuacje, gdzie rozmowa z pustą powłoką przypominała wymianę zdań z automatem, niby wszystko poprawne, ale bez żywej wymiany energii. trzy. Brak autentycznych emocji. Pusta powłoka może naśladować emocje, ale nigdy ich nie czuje. Dolores porównywała to do aktora odgrywającego rolę, może wyglądać na smutnego, może się śmiać, ale wibracja, jaką odczuwa druga osoba, będzie inna niż w przypadku prawdziwej duszy. Wiele osób po sesjach hipnotycznych opisywało to jako zimne ciepło, reakcja jest poprawna, ale nie ma w niej życiowej iskry. cztery. Niewidzialna bariera energetyczna. Empaci i osoby wyczulone na energię często mówią o tym, że przy niektórych ludziach czują jakby ścianę lub mgłę, która oddziela ich od prawdziwego kontaktu. Dolores potwierdzała, że w regresjach takie bariery były postrzegane jako element ochronny programu, mają uniemożliwić prawdziwe połączenie dusz i tym samym uniemożliwić wpływ światła na powłokę. pięć. Nieobecność w rozmowie. Czasami pusta powłoka sprawia wrażenie, jakby była gdzie indziej. Może odpowiadać na pytania, ale jej uwaga wydaje się rozproszona lub całkowicie odłączona od chwili obecnej. W relacjach z regresji bywało, że rozmówcy mieli wrażenie, iż osoba wyłącza się na kilka sekund, po czym wraca do rozmowy bez świadomości tej przerwy. sześć. Brak rozwoju osobistego. Dolores zauważała, że powłoki nie przechodzą prawdziwego procesu rozwoju. Mogą zmieniać pracę, partnerów czy hobby, ale ich głęboka osobowość pozostaje identyczna przez lata. Nie wykazują introspekcji, nie mają potrzeby samopoznania ani nie zadają pytań o sens istnienia. To jeden z bardziej subtelnych znaków, ale dla świadomej duszy jest on łatwo dostrzegalny. siedem. Dziwne poczucie niepasowania. Czasem wcielona dusza odczuwa intuicyjny dyskomfort, który trudno wytłumaczyć racjonalnie. Może to być wrażenie, że ktoś jest z innego filmu, lub że jego obecność w danej sytuacji jest nienaturalna. Dolores podkreślała, że to właśnie intuicja jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi rozpoznawania pustych powłok. Świadomość tych znaków nie ma na celu wywołania lęku, lecz raczej wzmocnienie czujności. Puste powłoki są elementem scenariusza systemu, a ich rola nie zawsze jest negatywna, czasem po prostu mają być tłem. Jednak wiedza o ich istnieniu pozwala wcielonej duszy wybierać, w jakie relacje inwestuje swoją energię. W ostatniej części wyjaśnię, jak wcielona dusza może zachować swoją energię i nie dać się wciągnąć w program powłok, które mają ją odciągać od jej misji.
Część piąta. Jak chronić się przed wpływem pustych powłok? Dolores Cannon wielokrotnie powtarzała, że kluczem do ochrony przed pustymi powłokami jest utrzymanie wysokiej wibracji oraz świadome zarządzanie swoją energią. Według relacji z regresji powłoki są zaprogramowane tak, aby działały jak energetyczne odkurzacze lub rozpraszacze misji, mają wciągać uwagę i powodować emocjonalne reakcje, które osłabiają duchową koncentrację. Świadoma dusza, znając te mechanizmy, może w prosty, lecz skuteczny sposób utrzymać dystans i zachować swoją ścieżkę. jeden. Nie dawać im energii emocjonalnej. W relacjach z regresji pojawiało się stwierdzenie, że powłoki karmią się intensywnymi reakcjami, złością, frustracją, poczuciem winy, a nawet przesadną potrzebą tłumaczenia swojego punktu widzenia. Dlatego jedną z najprostszych metod ochrony jest zachowanie spokoju i neutralności. Nie oznacza to obojętności, lecz świadome odmawianie udziału w grze, która została zaprojektowana, aby obniżyć twoją wibrację. dwa. Krąg światła i codzienna higiena energetyczna. Dolores często w sesjach prowadziła uczestników do wyobrażania sobie wokół siebie ochronnej sfery światła, złotej lub białej, wypełnionej czystą, harmonijną energią. Taka wizualizacja, jeśli jest wykonywana codziennie, staje się naturalną barierą energetyczną. W wielu relacjach podkreślano, że kiedy aura jest wzmocniona, puste powłoki zaczynają omijać daną osobę lub tracą zainteresowanie interakcją. trzy. Zachowanie kontaktu z własnym wyższym ja. W regresjach Dolores często pojawiały się przekazy od wyższego ja, które instruowało uczestników, by nie wchodzić w spory ani dramaty, bo są one pułapkami systemu. Utrzymywanie codziennego kontaktu z wyższym ja, poprzez medytację, modlitwę, pracę z oddechem, pomaga rozpoznać, kiedy mamy do czynienia z pustą powłoką i jak najlepiej zareagować w danej sytuacji. cztery. Selekcja środowiska i relacji. Jednym z najważniejszych kroków jest świadome dobieranie swojego otoczenia. Dolores podkreślała, że ochotnicy i dusze gwiezdne często czują się zmuszeni ratować każdego, kogo spotkają. Jednak pustych powłok nie można przebudzić, ponieważ nie ma tam duszy, która mogłaby się obudzić. Dlatego zamiast tracić energię na próby zmiany powłoki, lepiej inwestować swoją uwagę w osoby, które mają prawdziwe światło wewnętrzne i są gotowe na rozwój. pięć. Rozpoznawanie prób wywołania reakcji. Puste powłoki potrafią działać w bardzo subtelny sposób, mogą prowokować poprzez drobne komentarze, niewinne pytania lub pozornie przypadkowe zachowania. Celem jest wybicie nas z równowagi, abyśmy zaczęli emitować niską wibrację. Dolores mówiła, że najlepszą reakcją jest wtedy wewnętrzny uśmiech i świadome odcięcie dopływu energii. Taka reakcja szybko rozbraja powłokę, która traci zainteresowanie. sześć. Wewnętrzne zakotwiczenie w misji. Ostateczną ochroną przed pustymi powłokami jest pełna świadomość swojej misji na Ziemi.
Gdy wiesz, po co tu jesteś i na czym polega twoje zadanie, wszelkie próby odciągnięcia cię od celu stają się łatwiejsze do zauważenia. Dolores zawsze zachęcała ochotników do regularnego przypominania sobie, że są tu w określonym czasie i miejscu, aby nieść światło i podnosić wibracje planety, i że żadna pusta powłoka nie powinna przejmować tej energii. Zakończenie. Wiedza o pustych powłokach może być dla wielu szokująca, ale w oczach Dolores Cannon była to prawda, która miała nas wyzwolić, a nie zniewolić strachem. Zrozumienie, że nie każda istota, którą spotykamy, jest obdarzona duszą, pozwala nam przestać marnować energię na próby budzenia tych, których nie można obudzić. W świecie, który jest swego rodzaju hologramem stworzonym dla nauki i doświadczania, obecność powłok jest elementem większego planu. Są one narzędziami systemu, strażnikami iluzji, którzy mają utrzymać strukturę gry w niezmienionej formie. Ich rola nie jest przypadkowa, tak jak nieprzypadkowe jest to, że dusze ochotników przychodzą tu z konkretnym zadaniem. Dolores mówiła, że największym wyzwaniem dla duszy w Matrixie nie jest walka z pustymi powłokami, ale niepozwolenie im na kradzież naszego czasu, uwagi i światła. Kluczowym przesłaniem jest, byśmy skupili się na swoim wewnętrznym rozwoju, podnoszeniu wibracji i wypełnianiu misji, dla której tu przybyliśmy. Puste powłoki nie mają mocy nad tym, kto jest zakotwiczony w prawdzie i połączony ze swoim wyższym ja. Ostatecznie, obecność powłok jest tylko przypomnieniem, że żyjemy w rzeczywistości, w której rozpoznanie prawdziwego od fałszywego jest jednym z testów świadomości. Ci, którzy widzą głębiej, dostrzegają, że to nie one są celem, celem jest przebudzenie i utrzymanie swojego światła w świecie pełnym iluzji. Świadomość tej gry daje nam wolność wyboru, dokąd kierujemy swoją energię. I to jest największa przewaga, jaką mamy nad systemem, w którym przyszło nam żyć. Świat, który znamy, jest znacznie bardziej złożony niż ktokolwiek odważyłby się przyznać. Puste powłoki to nie mit ani teoria spiskowa, lecz element systemu, który działa od tysięcy lat, by podtrzymywać określoną strukturę w Matrixie. Dolores Cannon w swoich badaniach pokazała, że dusze ochotników i świadomych ludzi mają w tym systemie wyjątkową rolę, nie po to, by walczyć, ale by wnieść światło i podnieść wibracje tak wysoko, że struktura iluzji zacznie się rozpadać. Jeśli rozumiesz tę prawdę, stajesz się wolny. Wolny od iluzji, od lęku i od poczucia, że jesteś jedynie biernym uczestnikiem tej gry. Pamiętaj, im więcej światła wniesiesz do swojego życia, tym mniej miejsca zostanie dla cienia Matrixa.